Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na takim przedświątecznym wydaniu spotkania na żywo. Dzisiaj będę opowiadała o tym, jak świętować, aby nie chorować. Jestem ciekawa, jak tutaj się pojawicie, jakie macie oczekiwania odnośnie tego dzisiejszego spotkania, jakie macie pomysły, o czym ta Marta będzie dzisiaj mówić. I mam nadzieję, że Was dzisiaj, no może troszeczkę zaskoczę, może nie, ale o tym dowiemy się właśnie pod koniec tutaj dzisiejszego spotkania. Czas świąteczny to jest taki piękny czas, kiedy mamy mnóstwo na zewnątrz kolorowych światełek, choinek, bombek. Wszystko jest takie piękne i kolorowe i tak naprawdę bardzo często biegamy, robimy zakupy, robimy prezenty i zapominamy tak naprawdę w tym chaosie, w tym wszystkim, co się dzieje na zewnątrz, o sobie. No i możecie powiedzieć, no ale przesadzasz, Marta, no przecież to jest taki czas, moja mama, moja babcia tak robiła, jest to czas świąt i tak naprawdę wszyscy tak robią. No i ja się z Tobą zgadzam, że faktycznie większość osób może faktycznie tak żyje i w taki sposób się do tych świąt przygotowuje, ale tak naprawdę przesłanie moje dzisiaj jest takie, żeby się zastanowić, jak Ty chcesz przeżyć te święta. Jak chcesz, żeby te święta dla Ciebie wyglądały? Czy to, że do tej pory robiłaś dokładnie tak samo, dlatego że od lat zachowywałaś się, czy zachowywałeś się w taki sam sposób, czy to znaczy, że te święta dokładnie muszą wyglądać w taki sam sposób? I dzisiaj będę mówiła o takich 6 sposobach, w jaki sposób możemy tutaj, na co mamy zwrócić uwagę, żeby te święta może były troszkę inne i żeby ten nowy rok nie wejść w takim, nie wejść z przeziębieniem, nie wejść z dolegliwościami ze strony układu pokarmowego. Witam tutaj pierwszą osobę i zapraszam do pozostania tutaj ze mną przez kolejne 30-40 minut. Czego się dzisiaj dowiecie? Jaka jest właśnie różnica pomiędzy przyjemnością a szczęściem? Czym są dla Ciebie idealne święta? No tego się nie dowiecie ode mnie, tutaj zrobimy sobie takie krótkie ćwiczenie. No i podzielę się 6 wskazówkami właśnie takimi dla zdrowych świąt.
I czym jest przyjemność, a czym jest szczęście? Dlaczego tutaj o tym mówię właśnie w kontekście świąt? Dlatego, że często mówimy, że o, czuję się taka szczęśliwa, czuję się taki szczęśliwy, że święta to szczęście, że szczęściem jest właśnie to bieganie, to wszystko, co się dzieje na zewnątrz, pozornie daje nam takie szczęście. I jak to powiedział jeden pediatra, endokrynolog, nie wiem, czy go znacie i słyszycie, Robert Lustig, ten pan sporo mówi o cukrze, o uzależnieniu od cukru, mówi, że przyjemność jest to tak naprawdę taka nagroda, jest taki emocjonalny stan, gdzie mózg mówi o tym, że czuje się dobrze i chce więcej. Dlaczego o tym mówię, zaraz Wam powiem. Natomiast szczęście to jest taki stan, kiedy mózg mówi, czuję się świetnie i nie potrzebuję niczego więcej. I dzisiaj chciałam właśnie o tym powiedzieć w kontekście jedzenia, w kontekście tych wszystkich zewnętrznych przyjemności, które będą naszym tutaj, czy mogą być naszym udziałem właśnie w tym okresie świątecznym. Czy dlaczego na przykład w kontekście pokarmów, dlaczego jemy takie, a nie inne produkty, dlaczego wiele osób, z którymi pracuję po świętach, właśnie czuje się kiepsko, czuje się źle, dlatego że ta nadmiar tego jedzenia, czy nadmiar jedzenia, wizyt, nie wiedzą, jak sobie z tym wszystkim poradzić i wpadają właśnie w taki później cykl poświąteczny, o którym też zaraz powiem. No i jest takie poczucie, no Marta, no przesadzasz, przecież to daje mi przyjemność, to daje mi szczęście. I teraz myślę, że takie rozróżnienie tutaj może się Wam przydać, właśnie w takim kontekście, że tak naprawdę to coś, po co sięgamy, to coś do jedzenia, daje nam bardzo na przykład pozorne szczęście, bo nie jest to szczęście, jest to przyjemność, czyli jest to jakaś przyjemność dla naszego mózgu, ale w konsekwencji takiej długoterminowej, no niekoniecznie jest to coś, co daje nam właśnie to szczęście, bo nie można tego szczęścia osiągnąć za pomocą żadnych substancji. To szczęście to jest po prostu bycie, to jest doświadczanie różnych chwil i bycie w takim zgodzie z samym sobą, natomiast nie czucie się dobrze po świętach, to jest coś, co właśnie te pozorne przyjemności, może za wiele tutaj tak tłumaczę, te pozorne przyjemności, które dawały nam właśnie to szczęście w okresie świątecznym, po świętach mogą nie być już dla nas takie takie szczęśliwe. I teraz takie krótkie stwierdzenie, że właśnie te ekstremalne przyjemności prowadzą do uzależnienia, niezależnie od tego, czy są to substancje, czy są to zachowania. Czyli tutaj w zależności, że mamy pewnego rodzaju jedzenie, które daje nam przyjemność lub zachowania i to mogą właśnie prowadzić do pewnego rodzaju uzależnień, także właśnie po okresie, kiedy się już te święta skończą. Kilka takich słów o mnie dla osób, które słyszą tutaj po raz pierwszy. Ja nazywam się Marta Adamska, jestem terapeutką żywieniową, psychodietetyczką, członkiem terapeutów żywieniowych w Irlandii i też prowadzę indywidualne plany zdrowienia. Jestem autorką programu REST. Taki program tutaj zakłada pomoc osobom, które bardzo długo nie wiedziały tak naprawdę, co się dzieje w ich organizmie i my za pomocą tego programu, który stworzyłam, szukamy przyczyn tego, co się tam dzieje w środku, bo na tym polega właśnie terapia żywieniem. Szukamy przyczyn, a konsekwencją tego, konsekwencją naszych chorób w organizmie, nasze choroby, przepraszam, są konsekwencją tego, co się dzieje gdzieś tam w środku. Jest to taki program czteroetapowy, jeżeli ktoś się chce dowiedzieć więcej, to po spotkaniu tutaj serdecznie zapraszam. No i teraz zapraszam właśnie do takiego, jeżeli macie do tego warunki, takie krótkie ćwiczenie, jak się chce czuć po świętach. Więc jeżeli masz możliwość, to zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie właśnie, jak chcesz, żeby wyglądały te święta. I to ćwiczenie można sobie zrobić teraz, można sobie zrobić później, ale ja tutaj z Wami na wizji właśnie przez chwileczkę zamykam te oczy, biorę oddech i się zastanawiam. Jak chcesz, Marta, żeby wyglądały dla Ciebie te święta? I właśnie, czy chcesz, żeby te święta były dla Ciebie pełne energii, żebyś czuła się w dobrej formie, bez przeziębień i radośnie, czy po świętach, bo tak ma większość osób, chcesz chorować, bo normalne, bo jest to okres świąteczny, bo jest to okres przeziębień, bo jest to okres pluchy na zewnątrz. To są takie krótkie tutaj takie przemyślenia. No, podejrzewam, że odpowiedź Waszą znam, że oczywiście Marta chce się czuć dobrze, chce się czuć pełna energii, nie chce czuć się ociężała z dolegliwościami ze strony tutaj brzucha, układu pokarmowego. Chce się po prostu czuć dobrze. Więc myślę, że kilka tych porad tutaj będzie dla Was, będzie dla Was takich korzystnych. Cukier. No o cukrze, słuchajcie, można mówić za każdym razem. Tak naprawdę Celem tutaj tego spotkania i tych takich tipów odnośnie tego, jak świętować, żeby nie chorować, jest to, żeby zaplanować sobie pewne rzeczy. Czyli ten cukier, ciasta, piękne wypieki, one będą na stole, bo są od wieków, takie są tradycje. Ale teraz właśnie jest to, jak my do tego, co będzie na tym stole, podejdziemy. Jeżeli mamy nad tym kontrolę i możemy na przykład przygotowywać jakieś posiłki, bo my organizujemy te święta, to właśnie to kilka takich rzeczy. Zaplanujmy to z osobami, z którymi te święta spędzamy, czyli kto co przynosi, jakie przynosi potrawy, ile przynosi ciast, ile przynosi tych słodyczy. To jest taka prosta rzecz i tak naprawdę wymaga po prostu tylko i wyłącznie tutaj tego zaplanowania. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli podzielimy się właśnie tutaj pewnymi i obowiązkami i zaplanujemy tutaj to menu, ten jadłospis, tutaj mówię konkretnie akurat o ciastach na przykład, to wtedy mniej tych, no to jest prosta matematyka, im mniej upieczemy, tym mniej powiedzmy zjemy, tym mniej będzie tych ciast tutaj w naszym zasięgu. I trzeba mieć tego świadomość, że ten cukier to jest jeden z takich głównych tutaj przyczyn, między innymi, który nas bardzo osłabia właśnie w okresie jesiennym, kiedy jest szaro za oknem, kiedy jest ciemno, kiedy ta energia jest taka mniejsza z różnych tutaj przyczyn i nagle gdzieś tam szukamy, nasze głowy szukają tego cukru, szukają czegoś, co nam doda tej energii, pozornej energii, bo tak naprawdę cukier dodaje nam energię, ale za chwilę tą energię nam zabiera i im mniej tego cukru jemy, tym mniej go po prostu potrzebujemy. Czyli ta energia jest bardzo krótko działająca i ona wzmaga też, ta energia cukrowa wzmaga kolejny apetyt na inne potrawy. Czyli na przykład jeżeli spożyjemy tego cukru, tych ciast więcej, będziemy automatycznie mieli ochotę na zjedzenie większej ilości jedzenia, na przykład przy stole wigilijnym. Więc zrób po prostu krótki sobie taki plan. Plan tego, ile upieczesz ciast w tym roku. Jeżeli się z kimś, jeżeli idziesz, o restauracjach jeszcze będę mówić, jeżeli gdzieś idziesz, bo to jest taki irlandzki zwyczaj, czy do kogoś, czy spotykasz się, idziesz do restauracji, może zamów danie główne, zamów starter z kimś na pół, zamów jeden deser na pół z kimś nawet, albo nie zamawiaj deseru po prostu wcale. Tutaj jest to kwestia taka popatrzenia po prostu inaczej na to, jak się chce czuć potem, a nie właśnie tej krótkiej przyjemności, pozornej przyjemności i tego szczęścia, które zadziewa się w danej chwili. Czyli Też jest bardzo tutaj ważne w tym okresie takim świątecznym i w tym, jak będziemy planować to nasze świąteczne menu, że może zrobimy coś inaczej, że może do tej pory były takie konkretne ciasta, ale z drugiej strony zastanów się, czy się dobrze czułaś po takim, a nie innym tutaj jedzeniu świątecznym i może tym razem zrób inny jakieś może ciasto zdrowsze, może zamień po prostu coś. Nie powielaj tych samych schematów tylko dlatego, że do tej pory tak samo było. Mam nadzieję, że tutaj ten cukier to jest taka rzecz, o której no niby wiemy, ale z drugiej strony warto sobie gdzieś tam o tym przypomnieć. No i znowu alkohol. Dlaczego alkohol? Dlatego, że znowu pozornie daje nam takie poczucie relaksu, odprężenia i tak jest przez chwilę, ale też trzeba mieć świadomość tego, że jest to stresor wielki dla wątroby, więc osoby, które mają jakieś dolegliwości, czy ze strony układu pokarmowego, a uwierzcie mi, że takich osób jest bardzo wiele, właściwie co druga osoba, z którą pracuję indywidualnie, ma problem z wątrobą. A dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to jest potężny organ. Jesteśmy tak zadetoksyfikowani, że taka nawet mała dawka alkoholu, która może się wydawać, no co tam, to jest tylko mała dawka, może naprawdę w połączeniu z dodatkowymi obciążającymi czynnikami w okresie świątecznym, czyli na przykład zakupy, stres, są to gdzieś tam może i przyjemności, ale gdzieś tam jest to tempo, które dodaje nam tego stresu. Mała dawka alkoholu w połączeniu z jedzeniem bardzo obciąża nasz organizm. Z jedzeniem, ciężkim jedzeniem. Też jeszcze będzie tutaj przestrzeń, żeby o tym powiedzieć. Więc jest stresujący dla wątroby, zwiększa chęć na podjadanie, czyli znowu sobie tutaj dolewamy oliwę do ognia, do tego ognia, który tak naprawdę trwał. Bo nasz organizm, on nie wie, czy są teraz święta, czy nie. Jak on wcześniej nie był w dobrym stanie, to teraz nie powiemy mu, no słuchaj, teraz wiesz, jest okres świąteczny, więc teraz tutaj bądź silny, bo teraz ci nawrzucam trochę bałaganu. Mamy wtedy osłabiony układ odpornościowy. Alkohol jest po prostu toksyną. Trzeba mieć tego świadomość właśnie. Więc jeżeli już pijemy ten alkohol w czasie czy świąt, czy jakiejś imprezy, pijmy tylko z posiłkiem. Miejmy przy sobie szklankę wody, czyli popijajmy, nie popijajmy, nie pijmy soków, koktajli, bo dosyć, że dolewamy tutaj tych pustych kalorii w płynie jeszcze, które szybciej podnoszą nam poziom cukru we krwi i szybciej nam dostają się do krwiobiegu, To tak naprawdę zabierają nam znowu tą energię, dodają też tych niepotrzebnych, pustych kalorii. Więc pijmy z posiłkiem, jeżeli pijemy, miejmy przy sobie szklankę wody, czyli szklanka jakiegoś alkoholu, czy jakiś tam kieliszek, w zależności od tego, co pijacie, i szklanka wody. No i tutaj, przepraszam za literówkę, herbatki, ostropest, mniszek lekarski, wsparcie wątroby właśnie w takim okresie tego większego spożycia alkoholu i w okresie świątecznym. No i zobaczcie też znowu, jakie są korzyści może z niepicia. Może do tej pory to picie było zawsze. Zadaj sobie pytanie, jak się czułaś po piciu alkoholu? Jak się chcesz czuć rano następnego dnia? Bo wiem, że dla wielu osób nawet mała dawka alkoholu powoduje to, że następnego dnia budzą się i z bólem głowy, i nie mogą spać, bo jednocześnie tutaj alkohol, jak mówimy, obciąża wątrobę i budzimy się o godzinie drugiej, trzeciej, ta nocka jest przerywana i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczcie, ile jest konsekwencji tego, więc zawsze pytanie, jak widzicie coś, co wiemy gdzieś tam, bo my wiemy, co nam służy, a co nie. Tylko kwestia jest takiego zatrzymania się i zastanowienia, jak się chce czuć rano po przebudzeniu, po wypiciu właśnie tego alkoholu. No i pomyślicie, no jak mam się zrelaksować w okresie świątecznym? No to ja powiem, żebyśmy nie udawali wszyscy. Mówię to do każdej z Was, do siebie także. Po prostu nie udawać bohatera. Czyli zobaczyć te nasze stresory, zobaczyć te nasze bodźce, które tak naprawdę, można powiedzieć, że dla większości osób życie cały rok jest dosyć stresujący. I teraz znowu przychodzi okres świąteczny i my znowu dolewamy tą oliwę do ognia. Znowu dokładamy sobie tych stresorów. I teraz zobaczcie, czy w postaci jedzenia, czy w postaci tutaj swoich emocji. Czyli obserwujmy te emocje, patrzmy na to, co nam tak naprawdę w duszy gra, dlatego że takie niewypowiedziane, no to już tutaj trochę wychodzę poza temat, ale takie przewlekłe właśnie sytuacje stresowe, one też powodują i obniżenie odporności, i ciągłe zmęczenie. Jest to temat, który przejawia się u większości, czemu mówię większości? U każdej osoby, z którą pracuję. Bo teraz próbowałam sobie zastanowić się, czy jest osoba, która przyszła do mnie i powiedziała, że nie jest zmęczona. Nie, nie ma takiej osoby. To zmęczenie, zwłaszcza rano, kiedy się przebudzimy, jest bardzo silny u większości i można sobie tłumaczyć to pogodą, różnymi tym, że jest ciemno za oknem. Oczywiście są to czynniki, które mają na to wpływ, ale trzeba nam wiedzieć, że nie wrzucajmy tutaj odpowiedzialności na czynniki zewnętrzne. Możemy tak robić, bo nie rozumiemy tego, że tak naprawdę to nie pogoda ma wpływ na nasze samopoczucie, tylko coś, co się gdzieś tam zadziewa w środku. Może mieć wpływ, ale nie jedyny, o tak bym to bardziej powiedziała. I znowu stres. Jesteśmy zestresowani, w tym czasie mamy większą ochotę na podjadanie. Więcej podjadamy, mamy niestrawność, co znowu powoduje zmęczenie, zażywanie jakichś tabletek, osłabienie układu odpornościowego. Widzicie, jak to się wszystko pięknie łączy. Więc mówiąc relaksuj się, to moja taka porada tutaj. Zobaczcie, co byście chciały, jak byście chciały się zrelaksować na przykład w te święta, czyli zrobić może coś innego niż do tej pory było robione. Może zrobić sobie jakąś kąpiel, może położyć sobie jakąś maseczkę na twarz, może posłuchać muzyki, usiąść z książką, coś innego, czego do tej pory po prostu sobie na to nie pozwoliłyście. Kolejna rzecz, o której Wam powiem dzisiaj, to są te relacje. Właśnie ta medycyna stylu życia, czyli to, czym się zajmuje właśnie terapia żywieniem, tutaj ten styl życia ma bardzo, bardzo duży wpływ na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie. Bardzo ważne są te związki międzyludzkie. Samotność u wielu osób powoduje właśnie choroby. Samotność, niezrozumienie, kiepskie kontakty z otoczeniem. I znowu, spędzajcie czas z tymi, z którymi chcecie spędzać ten czas, czyli otaczajcie się takimi osobami, których relacje Wam po prostu służą, przy których czujecie się po prostu dobrze. I tutaj nie o to chodzi, żeby uciekać w samotność, bo można powiedzieć, że no tutaj coś mi nie służy i się z tego wycofuję, tylko żeby ten czas był też takim momentem na przepracowanie, na pomyślenie sobie o tym właśnie, jak wyglądają moje relacje. Czy czas, który spędzam z tymi osobami przy wigilijnym stole, to jest czas, który dodaje mi energii, czy mi tą energię zabiera, dlatego że to właśnie to dodawanie i odejmowanie energii to po prostu wpływa na nasz poziom stresu, obniża nasz układ odpornościowy i tym samym wchodzimy po świętach w okres noworoczny, znowu z przeziębieniami, niestrawnościami, gorączką.
I kółko się kręci i zaczynamy nowy rok od antybiotyku. Więc to taki krótki tutaj, takie właśnie przemyślenie odnośnie tego czasu. Każdy będzie wiedział, co to dla niego znaczy, jeśli chodzi o dbanie o te relacje i czym są dla nas te relacje. Unikanie strawności, czyli coś, co jest bardzo, bardzo często spotykane, że pierw jemy dużo, a później po prostu czujemy, że tutaj coś nam zalega w tym żołądku. Jest to duże obciążenie dla układu pokarmowego, dla układu odpornościowego. Układ pokarmowy szaleje, on później, pokarm się po prostu nie trawi i tym samym jak cała praca jest skupiona w brzuchu, no to nie jest skupiona gdzieś indziej. Czyli nie mamy energii, jesteśmy zmęczeni, nasz układ odpornościowy, on tam zastanawia się, co wpadło mu do tego brzucha, więc na pewno nie jest skoncentrowany na radzenie sobie z patogenami, które krążą, które są, były, będą i są wokół nas, więc jeżeli obciążymy układ pokarmowy, tym samym zabierzemy sobie szansę na walczenie naszego organizmu, to żeby bronił się organizm z infekcjami. Więc co zrobić? Jeść po prostu wolno. Po prostu jeść wolno i oddychać przed jedzeniem, czyli ten oddech. Wziąć głęboki oddech, powolutku sobie jeść, żuć ten pokarm, dokładnie przeżuwać pokarm i żeby ta porada została z Wami dłużej poza te święta także. Czyli wtedy po prostu mniej zjemy, bo przyjdzie ten sygnał z tego brzuszka do głowy, że o, to ja chyba już wcale nie chcę zjeść kolejnego kawałka czegoś, bo jestem po prostu najedzona. I też nie pijcie za dużo płynów podczas posiłków, bo jest to nieprawdopodobny koktajl dla naszego układu pokarmowego. Jest mieszanka, w cudzysłowie, wybuchowa, ten pokarm się nie trawi, więc to picie, jedzenie, picie alkoholu, jedzenie, to wyobraźcie sobie, że wrzucacie po prostu te wszystkie rzeczy do jakiejś takiej tuby, do rury, zobaczcie, co tam się dzieje. To nie ma przestrzeni na to, żeby to się strawiło, jeżeli jeszcze jest właśnie tutaj picie. Picie, które rozcieńcza soki pokarmowe i soki trawienne, przepraszam, i pokarm się zwyczajnie nie trawi. Nie wiem, co mi się dzieje z kamerką, ale chyba za dużo się ruszam i próbuję mnie tutaj znaleźć. No i słuchajcie, na koniec po prostu ruszaj się i spaceruj. Czyli tutaj znowu nie mówimy o planie zapisu na siłownię od stycznia, planie, no, Poczekajcie, przepraszam. No nie wiem, to nie jest zależne ode mnie, ale skupimy się tutaj na slajdzie. Więc po prostu spacerujmy, idźmy na spacer, zwyczajnie na spacer na świeżym powietrzu. Nie traktujmy tego czasu świątecznego jako takiego czasu wymówek. A teraz mi się nie chce, a jest pogoda nie taka. Ja to często powtarzam z takim uporem, że nie ma złej pogody, tylko jest niewłaściwy ubiór. No i poniekąd sama to tak, nie poniekąd, tylko to praktykuję, bo będąc w Irlandii można tutaj, patrząc się na pogodę, nawet tutaj jak obserwujecie, rozmowa się zaczęła w ciemności i z chmurami, teraz wychodzi słońce, jak skończymy rozmawiać i prawdopodobnie przejdę do drugiego pokoju, może już lać, ale jeżeli zaplanuję sobie, i tak bywało wielokrotnie, nawet w tym tygodniu, w zeszłym tygodniu, że zaplanowałam sobie wyjście, ubrałam się, no i wychodzę z bramy i słuchajcie, grad pada, nieprawdopodobny grad. No i co zrobiłam? Wyszłam na spacer. Miałam odpowiedni strój, byłam na niego gotowa, więc nie szukajmy tutaj takich wymówek, że pogoda, niepogoda, wiatr, deszcz. Ubierzmy się odpowiednio i ruszajmy się. Więc to jest taki ostatni taki tip, porada, jak świętować, żeby nie chorować. I tutaj pod koniec zebrałam właśnie takich 7 najlepszych lekarzy, do których zanim udamy się dalej, czyli zanim udamy się do prawdziwego, w cudzysłowie prawdziwego medyka, człowieka, który nam przepisze receptę i wyszuka, co tam się wyszuka symptom i przypasuje ten symptom do danego leku. Bardzo to upraszczam, ale tak trochę świadomie. To zastanówmy się właśnie, czy spędziliśmy odpowiedni czas na świeżym powietrzu, czy był ten kontakt ze słońcem, czyli czy te spacery, jeżeli możemy sobie pozwolić, są właśnie w ciągu dnia. Witamina D w taki sposób się buduje, odporność. Czy wypiłam odpowiednią ilość płynów w ciągu dnia? Czy miałam czas, chociaż kilka minut, na odpoczynek, ale nie na odpoczynek przy screenach, przy telewizorach, tylko taki odpoczynek, który faktycznie, po którym czuję się zrelaksowana. Czy miałam czas na ten ruch, na to odżywienie swojego organizmu i czy w tym wszystkim był umiar? I z tym umiarem chciałabym właśnie Was zostawić i z takimi też życzeniami świątecznymi, żeby może będą właśnie takie inne. Oczywiście życzę zdrowych, i pełnych umiaru tych świąt, dlatego że tutaj nie mówimy o tym, żeby sobie czegoś odmawiać, że macie gdzieś z tego przyjemność taką, o której mówiłam na początku, to jest ok, ale żeby widzieć ten cały obraz tych świąt i ten umiar w tym wszystkim i wtedy będzie zdrowie i wtedy nie będzie po świętowaniu właśnie przeziębień, paracetamoli, syropów i innych takich rzeczy. Ja bardzo serdecznie Wam dzisiaj dziękuję. Zapraszam na indywidualne konsultacje ze mną. W tym miesiącu zostało tylko jedno spotkanie jeszcze na taką współpracę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Tutaj przede wszystkim w grupie. No i jestem ciekawa, czy macie jakieś pytania na koniec. Jeżeli nie, to oczywiście pod nagraniem można pytanie zadać, ja na nie odpowiem. Tak naprawdę to w tym roku już widzimy się po raz ostatni, chyba że uda mi się jeszcze po świętach tutaj do Was wejść. Wesołych świąt też bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że z życzeniami świątecznymi jeszcze do Was przyjdę, a tymczasem dziękuję tym wszystkim osobom, które dzisiaj tutaj były i zdrowych świąt dla Was. Do usłyszenia. Pa, pa.